Szanowni Państwo, na początku trochę wytłumaczę, wytłumaczę ten tytuł. Chodzi mi o przejście między czymś, co traktujemy hasłowo, chociaż to hasłowo hasłowe nie jest oczywiście, ale czymś, co możemy potraktować hasłowo, to znaczy o ludzką politykę, słynna książka ojca Krąpca, to jeśli to jest jakiś początek, jeśli to jest punkt wyjścia, jeśli to jest program minimum, żeby polityka była ludzka, to programem maksimum będzie narodowy personalizm. To znaczy, to znaczy, że skoncentrowanie się na człowieku jako na osobie, która się rozwija, która jest potencjalna. I teraz to już przechodzę do konkluzji. Co tę osobę może rozwijać? No tę osobę może rozwijać społeczność. Społeczność, w której ten człowiek istnieje. I tutaj nie będę wchodził w kolejny wykład o ojcu Woronieckim, ale to ojciec Krąpiec od ojca Woronieckiego też wiedział, że te dwie wspólnoty prowadzą społeczność do dobra wspólnego. Państwo od strony zewnętrznej, od strony praw, przepisów, procedur i naród od strony wewnętrznej, od strony obyczajów, tradycji pewnej, kultury, prawda? Więc to jest ten punkt, to jest ten punkt dojścia, to znaczy narodowy personalizm jako program maksimum. Oczywiście, jak wiemy, u ojca Krąpca nie było żadnych tutaj nacjonalizmów, prawda? Tu ani rasizmów, naród jako wspólnota kulturowa. I teraz o tym chciałbym opowiedzieć w największym skrócie. Natomiast, proszę Państwa, okazuje się, że to jest wbrew pozorom zagadnienie bardzo obszerne. Dlaczego wbrew pozorom? Ponieważ gdybyśmy mieli powiedzieć pierwszym, w pierwszej jakiejś refleksji, jakie ojciec profesor Krąpiec napisał książki czy, czy publikacje o polityce, to przede wszystkim wymienimy o ludzką politykę właśnie, to wymienimy suwerenność czyja i ludzka wolność i jej granice. Czyli to są takie trzy pozycje główne, które będziemy rozważać do filozofii polityki ojca Krąpca, ale przecież, ale przecież to nie wszystko. To znaczy w ogóle, żeby te pozycje czytać, to trzeba najpierw zapoznać się z tymi czołowymi pracami ojca Krąpca, czyli z metafizyką i z metafizyką szczegółową, czyli antropologią, czyli z książką Ja Człowiek. Ale oczywiście o polityce ojciec Krąpiec jeszcze pisał trochę, trochę okazjonalnie, ale w takich dwóch wywiadach o polską kulturę humanistyczną, wywiad z panem profesorem Piotrem Mazurem i Porzucić świat absurdów z księdzem profesorem Janem Sochoniem. No i oczywiście bardzo wiele wypowiedzi, artykułów, no jest też nagranie, prawda, Filozofia polityki. Także to jest temat wbrew pozorom obszerny. I taki pierwszy punkt, który chciałbym, chciałbym się mu przyjrzeć, to jest oczywiście ten rys historyczny, bo, bo u ojca Krąpca zawsze to był początek, prawda, jakichkolwiek rozważań, właśnie ten, to, to spojrzenie historyczne. I jeśli chodzi o filozofię polityki, to ojciec profesor takie trzy momenty pokazywał, to znaczy na pewno starożytność i rodzenie się tych koncepcji, które przecież dziedziczymy, po drugie chrześcijaństwo i średniowiecze i po trzecie w sensie polemicznym oświecenie i te pomysły, prawda, które, które się potem pojawiały. Ja bym to troszeczkę rozwinął, bo wskazałbym pięć takich, takich etapów w dziejach naszej cywilizacji, jeśli tak można powiedzieć, pięć etapów w dziejach, które, gdzie są te momenty zwrotne w rozumieniu polityki. No pierwszy, pierwszym krokiem, pierwszym etapem jest oczywiście starożytność grecko-rzymska, gdzie, proszę Państwa, dokonuje się przewrót cywilizacyjny, przewrót rewolucyjny, to znaczy uświadomienie sobie najpierw przez Greków, a potem przez Rzymian, że państwo jest własnością obywateli, prawda? Polis Ateńczyków, polis Spartańczyków, polis Lacedemończyków, a nie własnością władzy czy, czy, czy jakiejś dynastii, prawda? Czyli pie, pierwszy moment, no i potem respublika w przeciwieństwie do res privata. Respublika to jest nasza rzecz wspólna, prawda? Czyli pierwszy moment zwrotny, cywilizacyjny to jest przekonanie, że państwo jest własnością obywateli. Drugi etap to jest pojawienie się chrześcijaństwa i tutaj oddzielność władz, o tym, o czym już była mowa. Oddzielność władz, władza duchowa i władza świecka, które pracują, jeśli tak możemy powiedzieć, na tym samym społecze- na tej samej społeczności. I to oddzielenie oczywiście wiemy z historii, że trwał spór o inwestyturę, prawda? Kto ma komu składać hołd lenny, czy cesarz papieżowi, czy papież cesarzowi, prawda? I były różne w ramach tej dyskusji te spory cezaropapizm i papocezaryzm. Natomiast ważna jest cywilizacyjnie tutaj taka rzeczywistość, czy takie, takie rozumienie polityki, że państwo nie jest jedyną strukturą ludzką, że obok państwa istnieje jeszcze jakaś inna instytucja. I tradycyjnie przyznawano tej instytucji taką rolę duchowej władzy, to znaczy władzy, która napomina, która poucza, która jest strażnikiem moralności, co nie znaczy, że, że właśnie państwo nie ma być moralne, ale to oddzielenie władzy duchowej i władzy świeckiej jest osiągnięciem cywilizacyjnym znowu. To jest kolejny etap. I teraz trzeci, trzeci moment to jest szesnasty wiek i tutaj mamy co najmniej trzy takie zjawiska. Po pierwsze, protestantyzm jest odwrotem od władzy duchowej, prawda, jest likwidacja instytucji Kościoła i podporządkowanie Kościoła państwu, ale jest też makiawelizm, o, o czym już tutaj była mowa, prawda, czyli zerwanie z taką, z taką tradycją, że polityka jest częścią etyki, prawda, że polityka to jest od polis, to jest etyka społeczna, to jest etyka, która mówi, jak osiągnąć szczęście w państwie. Tutaj chyba pan profesor Jaroszyński powiedział, cytując Arystotelesa, że to jest wspólnota szczęśliwego życia. To jest odejście, prawda? Makiawelizm odchodzi od polityki jako skoncentrowanej na dobru. Polityka to sztuka i zdobycia i utrzymania władzy. I trzeci nurt szesnastego wieku to jest utopizm. Pojawia, pojawia się utopia, czyli marzenia o idealnym ustroju. W, jakiś, w jakiejś mierze filozoficznie jest to oczywiście powrót, powrót do Platona. To jest wiek szesnasty. I teraz wiek osiemnasty jest wiekiem ideologii. I teraz ideologię tutaj definiujemy za profesorem Kieresiem. To jest próba wprowadzenia utopii w życie. I to jest dos- doskonała definicja. To znaczy punktem wyjścia ideologii są najpierw marzenia o idealnym ustroju, o idealnym państwie i o idealnych ludziach, idealnym człowieku. A jeśli się tego ideału nie udaje, no jeśli tego ideału nie ma, no to trzeba, właśnie ideologia jest próbą te, zaprowadzenia tego ideału. To jest osiemnasty wiek i wiek ideologii w polityce, wiek ideologii w polityce trwa do drugiej połowy dwudziestego wieku, kiedy, kiedy upadają te dwa bloki, wielkie dwa bloki ideologiczne, prawda, czyli świat, świat sowiecki i świat zachodni. I teraz mamy obecnie wiek postpolityki, a postpolityka jest powrotem do, do sofistyki. To jest marketing polityczny, prawda? Właściwie żadne poglądy nie charakteryzują, nawet żadne ideologie nie charakteryzują polityków, ale właśnie sztuka zdobycia i utrzymania władzy. Czyli te pięć etapów trochę uzupełniam to, co mówi ojciec Krąpiec, historyczne takie spojrzenie. I teraz jeśli te pięć etapów śledzi, prześledzimy, to, to celem wyróżnienia tych etapów jest poszukiwanie tego, co właśnie ojciec Krąpiec nazwał ludzką polityką. To znaczy, że polityka była ludzka albo bywała nieludzka, prawda? I teraz to naczelne, tak jak powiedziałem, hasło ojca Krąpca o ludzką politykę. Ta pierwsza książka, potem tytuł trochę został zmieniony, ta pierwsza książka została opatrzona wykrzyknikiem, prawda, o ludzką politykę jako, jako pewien, pewien postulat, postulat, który mamy realizować. Polityka ma być ludzka. Co to znaczy, że polityka ma być ludzka? No, można powiedzieć, ludzie uprawiają politykę, a nie zwierzęta, więc każda polityka jest ludzka. Ale niestety nie, nie do końca o to chodzi.
Ludzka polityka to przede wszystkim polityka, której celem, podstawowym celem jest człowiek. Człowiek, tu ksiądz profesor Bortkiewicz mówił za dokumentami kościelnymi, że człowiek jest drogą Kościoła, tak samo człowiek jest drogą polityki. I teraz zobaczmy, że ten krok do przodu uczyniony przez ojca Krąpca, tutaj już nie będę wchodził w szczegóły, prawda, to jest ludzka polityka, to znaczy polityka, w której człowieka traktuje się nie jako jednostkę, tylko jako osobę. Osobę, czyli kogoś. To o tym za chwilę. Ale zobaczmy, i to ojciec Krąpiec też pokazuje, konsekwencje, konsekwencje tego dla polityki i dla systemów politycznych, konsekwencje nieuznania człowieka jako, jako osoby, prawda? Czyli pewne redukcje, redukcje człowieka, o których tutaj już była mowa. To znaczy, z jednej strony będziemy mieli jakiś rodzaj totalitaryzmu, ideologii związane z, oczywiście, z, z, oczywiście z, z idealizmem, w, które, w której to ideologii, w którym to, to totalitaryzmie jednostka ludzka zostaje podporządkowana państwu. Dlaczego? No bo państwo jest bardziej doskonałe. Państwo ma, jest mocniejsze, większe, państwo lepiej służy idei, idei doskonałości, prawda? Lepiej urzeczywistnia doskonałość. A zatem z jednej strony, jeśli nie uznajemy człowieka jako osoby, tylko jako jednostkę, czyli pewien egzemplarz ogółu, to z jednej strony mamy do czynienia właśnie z totalitaryzmem. Z drugiej strony monady mamy do czynienia z liberalizmem w tym znaczeniu, prawda, że społeczeństwo jest zbiorem jednostek. To prowadzi nie tylko do jakiegoś takiego, prawda, rozumienia człowieka jako tej jednostki doskonałej w sobie, żyjącej własnym życiem, idealnej, ale to może prowadzić wręcz do tego, do czego prowadzi zwykle sofistyka. To znaczy sofistyka kończy się, sofistyka kończy się zawsze przemocą. Trzecie pokolenie sofistów to już to jest już pokolenie, które uważa, że, że władza wie lepiej, że, prawda, prawo może narzucić ktoś, kto ma po prostu siłę. I teraz, czyli te skrajne postawy od indywidualizmu aż do totalitaryzmu, te skrajne postawy są konsekwencją tego, że człowieka traktujemy w jakiś sposób redukcyjny. I teraz właśnie odpowiedzią, czyli tą, tym arystotelesowskim złotym środkiem, jest spojrzenie na człowieka jako na osobę. Oczywiście ojciec Krąpiec tu za Boecjuszem przypomina, tak, że jest to indywidualna substancja natury rozumnej. Jesteśmy indywidualni, niepowtarzalni, jesteśmy rozumni, jesteśmy żywi, prawda, nie jesteśmy częścią, nie jesteśmy ogółem, prawda, to, to jest, to jest rozumienie osoby. Ale ojciec profesor jeszcze dodaje do tego, co mówił Boecjusz, taki polski, polską etymologię, czyli wskazuje mianowicie na pochodzenie słowa osoba. Osoba to nie tylko ktoś, kto jest osobny, osobny od świata zwierząt, osobny od, od rzeczywistości materialnej, ale to jest także ktoś, kto jest sobą, kto jest sobą. I tutaj cytat z ojca Krąpca, czyli być sobą to znaczy istnieć tak, że się ma możliwość w sposób wolny, inaczej niż w przyrodzie, dobrać sobie jedyny, unikalny sposób samoświadomego bytowania. Osoba to jest ktoś, kto decyduje o sobie w sposób wolny, kto ma możliwość właśnie życia według swoich reguł. I to ojciec Krąpiec nazywa autodeterminacją. I znowu to jest ta, ta droga środka między determinizmem a indeterminizmem, prawda? Między całkowitą wolnością, jestem, nie jestem niczym związany, nie mam żadnych ograniczeń, prawda, jak w tych utopiach. Człowiek z natury jest, ma pełną, pełną doskonałość, a z drugiej strony takie pozytywistyczne te, te, te determinizmy, że jak pochodzę z rodziny alkoholików, to będę alkoholikiem, prawda, te socjo jakieś determinizmy i tak dalej. I ojciec Krąpiec idzie znowu drogą arystotelesowskiego środka, czyli mówi autodeterminizm. To znaczy, że człowiek podejmuje w oparciu o rzeczywistość, którą, którą ma do dyspozycji, niezupełnie swobodnie, ale też w sposób wolny jednak, podejmuje decyzję o sobie. To znaczy sam siebie determinuje do działania bądź zaniechania działania, do, do decyzji. I teraz w tym doprecyzowaniu osoby ludzkiej ojciec Krąpiec posługuje się takimi sześcioma istotnymi, jak pisze, właściwościami osoby. Bo cały czas próbujemy to zobaczyć, co to znaczy ludzka polityka i tutaj jest takie przejście, prawda, ludzka polityka, czyli w istocie osobowa polityka, czy personalna polityka. I te sześć cech osoby wskazuje w sposób następujący. Po pierwsze, osoba ludzka, człowiek, ma możliwość intelektualnego poznania. Punkt pierwszy. Punkt drugi, ma możliwość miłości, czyli ma możliwość yy, chcenia, prawda? Chcenia, kochania, możliwość miłości. Po trzecie, ma możliwość wolnej decyzji, decyzji niezdeterminowanej.
I te trzy pierwsze cechy osoby, jak mówi ojciec Krąpiec, są jakby wewnętrzne. To są, to są te cechy, które, które wypływają z naszego wnętrza, to znaczy relacji osoba, która jest sobą, która jest sobą, jest skierowana do siebie. I trzy następne. To jest podmiotowość praw. Tu się uśmiecham do pani profesor, prawda? Podmiotowość praw to człowiek jest podmiotem praw. Nie zwierzęta są podmiotem praw, to znaczy podmiotem, czyli autorem praw. Podmiotowość praw. Po drugie, czy, czy, czwar, czy piąty punkt to jest godność religijna, to znaczy człowiek transcenduje rzeczywistość i to transcenduje w sposób ostatecznościowy. I po szóste, zupełność i całość. Człowiek jest odrębny, ale jest cały. Nie można tego człowieka po, pokawałkować. I te trzy kolejne rzeczy, u, te trzy kolejne cechy osoby u ojca Krąpca, to jak ojciec Krąpiec mówi, to jest takie, to jest już, to są te cechy w jakiejś mierze zewnętrzne, skierowane do drugiego człowieka. Natomiast najważniejsza rzecz, którą trzeba tutaj powiedzieć do, do tego, tej charakterystyki osoby, to jest to, że osoba to jest byt, który jest spotencjalizowany w całości swego życia. Znaczy wszystko ma potencjalne, czyli wszystko jest do rozwoju, do rozwijania, prawda? To jest w możności, a ma być aktem, ma się stać aktem. I w związku z tym z tego wynikają takie postulaty relacji między, jest taki artykuł Jednostka a społeczeństwo, artykuł z tygodnia filozoficznego, proszę Państwa, z sześćdziesiątego dziewiątego roku, ojciec Krąpiec taki, miał takie wystąpienie. I tu jest rozważanie społeczno, jednostka a społeczeństwo, jednostka a społeczność. Otóż jeśli patrzymy na człowieka jako na osobę, to widać, że to społeczeństwo ma być dla człowieka, a nie odwrotnie. Prawda? To społeczeństwo daje człowiekowi możliwość rozwijania tych swoich potencjalności. I od strony metafizycznej społeczeństwo nie istnieje substancjalnie, prawda? Społeczeństwo nie istnieje jako samodzielny byt, to znaczy byt, który właśnie samodzielnie bytuje, który ma istnienie w sobie, bo, bo to jest cechą substancji. Tylko społeczeństwo istnieje jako zespół ludzi powiązanych relacjami, czyli inaczej mówiąc, tu dosłownie za Krąpcem, że jest to byt relacyjny, prawda? Byt relacyjny. I, te, i przy okazji taka dygresja, zauważmy, że że to w języku polskim jest to nawet lepiej niż w łacinie wyróżnione, czy w ogóle w zachodnich językach, bo my mówimy, jeśli chodzi o słowo tworzyć, prawda, to my możemy wytworzyć, stworzyć, odtworzyć, prawda? Po łacinie jest tylko creatio i w językach zachodnich to jest jakiś tam creation, creation czy creation. Natomiast w języku polskim odróżniamy wytwórcę od odtwórcy. I to jest kapitalne rozróżnienie, bo jako byty przygodne nie jesteśmy w stanie stwarzać, prawda? Ponieważ my musimy mieć materiał do... Nigdy nie będziemy stwórcą, to znaczy, to znaczy ex nihilo, nie jesteśmy w stanie stworzyć. To jest jedynie prerogatywa absolutu, prawda? Stwarza ex nihilo, stwarza z niczego. Natomiast, proszę Państwa, jest jeden moment, kiedy jesteśmy stwórcami. To znaczy nie było, a jest. I tutaj możemy stwarzać ten byt relacyjny. To znaczy my tworzymy, stwarzamy relacje, relacje przyjaźni, relacje solidarności, relacje miłości. Tutaj naprawdę dokonuje się ex nihilo. Nie było relacji, a ta relacja jest. I to jest, i to jest naprawdę wspaniałe. Społeczeństwo jako, społeczeństwo jako układ relacji. I ojciec Krąpiec również tutaj dopowiada, wskazuje na trzy takie momenty tworzące, tworzące tę jedność relacji, no bo teraz społeczeństwo, jeśli jest układem relacji, to na czym polega jedność społeczeństwa, na czym polega jedność narodu, o czym mówiliśmy, że ta Polska jest jakoś przedzielona na pół, prawda? Jak można ten naród scalić? Otóż y, są trzy takie momenty tworzące jedność tej relacji. Ta, ta jedność, jedność społeczeństwa, jedność narodu nie dokonuje się substancjalnie, tylko dokonuje się przez relacje. I teraz y, ojciec Krąpiec wskazuje trzy takie momenty. Po pierwsze, jest to podstawa, za, podstawa tej relacji, czyli, czyli z jakiego powodu ta relacja zaszła. Po drugie, fakt zaistnienia tej relacji. I po trzecie, charakterystyka tej relacji. I teraz o co chodzi? Otóż podstawą relacji społecznych jest cel, dla którego społeczność się jednoczy. I tym celem jest dobro wspólne, prawda? Tym celem jest, jest dobro rozumiane, powtarzam znowu za ojcem Krąpcem finalistycznie, jako cel naszego działania. To dobro wspólne i tutaj oczywiście można by całą konferencję poświęcić na, na mówienie o dobru wspólnym. Tym dobrem wspólnym w polityce jest rozwój człowieka do pełni człowieczeństwa. Jest Wydobycie z człowieka jego potencjalności i, i pozwolenie człowiekowi na to, żeby się rozwijał. A zatem celem, celem wspólnoty jest dobro wspólne, ono jest jednocześnie tą, tą przyczyną, przyczyną zaistnienia tej wspólnoty. Po drugie, ta wspólnota jakoś, jakoś zachodzi, to znaczy jakoś się zaczyna. I tutaj znowu ojciec Krąpiec przypomina o tych takich wspólnotach pierwotnych, czy naturalnych raczej byśmy powiedzieli, jak rodzina, jak wspólnota sąsiedzka, wspólnota pracy, jak wspólnota narodowa czy państwowa. A więc fakt zaistnienia te, tych, tych relacji, które mają konkretny początek.
Panie profesorze, proszę o podsumowanie.
I po trzecie, tak, i po trzecie, i po trzecie chodzi o charakterystykę tych relacji, bo każda, każda wspólnota rodzinna, państwowa, narodowa będzie się charakteryzować inną, inną relacją, innymi typami relacji. I teraz, proszę Państwa, na koniec chciałbym powiedzieć to, to do czego zmierzałem od, od samego początku, na czym polega ten personalizm narodowy. Otóż personalizm to jest w ogóle taki pogląd, że w centrum stawiamy człowieka rozumianego jako osobę. I mówiąc po katolicku, to jest dziecko, że to jest dziecko Boże, że to jest byt chciany i kochany przez Pana Boga, stworzony dla, z, z powodu miłości, prawda? Czyli to jest takie spojrzenie religijne. Ale spojrzenie, spojrzenie filozoficzne to jest właśnie ta indywidualna substancja natury rozumnej, czyli to jest ktoś, kto jest autorem swojego życia. I w związku z tym ten personalizm narodowy to jakby rozwinięcie tego, co, co jest potrzebne tej jednostce, tej osobie do pełnego rozwoju. A jest nią kultura narodowa. I tutaj ojciec Krąpiec to szczegółowo rozwijał, szczególnie patrząc na, na polskie dzieje i na polską mentalność, nazywając naszą społeczność, nasz naród taką emocjonalną racjonalnością, prawda? Emocjonalną racjonalnością. I, i pokazywał, że w tej kulturze te, te dwie rzeczy są potrzebne. Z jednej strony racjonalne pragnienie, rozpoznanie dobra, co jest dobrem, a z drugiej strony emocjonalne zorganizowanie siebie do tego, by, by tego dobra pragnąć, by to dobro zdobywać. Proszę Państwa, no i muszę skończyć. W każdym razie ten nacjonal, nie nacjonalizm, tylko narodowy personalizm jest pewnym programem maksimum, programem maksimum, który służy, służy rozwoju człowieka, czyli służy rozwoju dobra wspólnego, przede wszystkim przez, przez kulturę, która jest spoiwem narodu. Dziękuję bardzo.